Cześć, witajcie, z tej strony Jan Chojnacki z Project Explore. Dzisiaj samodzielnie będziemy eksplorować piwnicę Jupitera, te zalane, które możecie kojarzyć z poprzedniego filmu z zeszłego roku. Samodzielnie, ponieważ Tomasz wybrał się na eksplorację i właśnie siedzi mi na radiu części biurowych, więc postaramy się w tym odcinku zrobić fajny klimat, przejść się tam samemu, poszukać tego radioaktywnego pyłku, czy on nadal tam się znajduje, jakie jest promieniowanie. Będziemy szybko uciekać i pojawiamy się potem u Tomasza gdzieś w biurowcu.
Po raz kolejny odwiedzamy fabrykę Jupiter w Prypeci. Podczas gdy ja eksplorowałem niezbadane jeszcze przez nas części fabryki, Jan postanowił powrócić do podziemi tego potężnego kompleksu. Jak wiecie z naszego poprzedniego filmu z owych podziemi, jest to miejsce bardzo rozległe, a sieć korytarzy tworzy prawdziwy labirynt. Co tym razem Jan znajdzie w podziemiach Jupitera?
Jak się okazuje, mamy jeszcze towarzystwo kolegi, więc to nie będzie samodzielna eksploracja.
Siema.
RODO nas nie obowiązuje, bo twarzy nie widać. <laughs> Może nawet i lepiej. Dobra, no jesteśmy przed wejściem do podziemi w Jupiterze i spójrzcie na to. Te wielkie stalowe drzwi świadczą o tym, że on był przystosowany do działań, powiedzmy, że bojowych, czyli pracownicy w środku mogli się zamknąć. A te gumowe uszczelki, to że tutaj z tej gumy już niewiele zostało, ale ten schron był gazoszczelny, więc tutaj nawet powietrze z zewnątrz się nie dostawało. Woda jest absolutnie czarna. Nie wiem, widoczność, w sumie to taka bardziej ropa brązowa. Ale widoczność jest tragiczna. I niestety nie wiemy, po czym stąpamy. Wystarczy gdzieś nadepnąć na jakiś gwóźdź i mamy wodery przebite, a buty zalane wodą.
Z tego co pamiętam, to tutaj znajdowały się szatnie i łaźnie pracownicze. Świadczyć chyba o tym by mogły kafelki tutaj zamontowane. Chociaż było tutaj również laboratorium, więc potrzebowali tutaj w miarę czystych warunków pracy. O, to tak wygląda troszkę bardziej jak warsztat. O, pod nogami mamy jakieś chyba resztki drzwi, bo jest bardzo nierówny grunt. Okej, tutaj chyba musiał być warsztacik i tutaj się droga kończy, więc musimy się cofnąć do głównego korytarza. Wbrew pozorom te podziemia mogą się wydawać na dość małe, jednak chodząc w tym tempie, w jakim my się poruszamy, czyli próbując sądować stopami, co mamy pod nogami, poruszanie się tutaj jest naprawdę wolne. Chociażby tutaj przechodząc przez próg trzeba uważać, żeby się nie potknąć. O, i zobaczcie, tutaj woda już zaczyna się robić czystsza. Mamy widoczność na jakieś 10 centymetrów. Więc za chwileczkę powinno się zrobić znacznie lepiej. Tym bardziej, że nikt przed nami tutaj od dłuższego czasu raczej nie był i ta woda nie powinna być zmącona. A tutaj chyba mamy jedną z tych ciekawostek. Tak, tak mi się wydaje. No dokładnie. Każdy, kto tutaj przychodzi, zastanawia się, co to jest. Co prawda ten proszek tutaj w żaden sposób nie promieniuje. Mamy promieniowanie wysokości 0,16, więc no absolutnie w normie. Jednak były to prawdopodobnie jakieś próbki, możliwe, że zwożone z innych części strefy. Możliwe, że poddawano jakimś badaniom, testom. Tych próbek jest znacznie więcej, ale jest ich sporo w dużo gorszym stanie. Zaraz do nich podejdziemy. No i zobaczcie, tutaj cały czas te próbki, powiedzmy sobie, z ziemi leżakują. Te nadal nie zostały rozrzucone przez wandali tutaj, którzy się zjawiają niestety. I spoczywają tak od kilkunastu lat. Kilkunastu, a nie kilkudziesięciu, dlatego że Jupiter był dłuższy, był czynny znacznie dłuższy okres czasu niż sama Prypeć. Prypeć była ewakuowana w 36. Jupiter działał chyba do 2000, no właśnie, tu są różne dane podane, do początków lat z przełomu milenium.
Za tego typu kratą jest właśnie ten magiczny pył, ale to chyba nie z tej strony się zbliżamy. Dobra, podejdziemy tutaj. Ja już wyciągam dozymetr. Jak zacznie nam zaraz wariować, a już się delikatnie podnosi, bo mieliśmy przed chwilą 0. Aha. Było 0,16, mamy 0,19. Tak, ja już mam 2, 2,20. Tutaj postaramy się ogarnąć szybko sytuację, żeby nie stać przy tym proszku za długo. Dokładnie. Jesteśmy na miejscu. Tego proszku w porównaniu z zeszłym rokiem wydaje mi się, że jest znacznie mniej. I brakuje buta. Tutaj był but, który promieniował bardzo, bardzo intensywnie. Mam nadzieję, że teraz po nim nie stąpamy. Albo go ktoś nie zabrał na pamiątkę. Dobra, przybliżmy delikatnie. 32, 50, 60. A, u mnie jest alarm 100. Ale poszukajmy tego najbardziej napromieniowanego miejsca. Powinno być tutaj gdzieś mniej więcej w granicach 20, nie, 2000, tak?
Może jeszcze bliżej? Nie, no nie, to nie aż tak bardzo dużo.
Ktoś ukradł tego buta. No 180, 190, 200. Ale i tak to nie jest ten wynik, którego ja oczekiwałem. 220, 240, 250.
Muszę tryb wyłączyć.
Okej, but wylądował w wodzie. To on jest tak intensywnie napromieniowany. W tym momencie, mimo tego, że on został już przepłukany przez tą wodę, wynik mamy 600, prawie 600.
600 było wcześniej.
Dobra.
Zrobię sobie zdjęcie jeszcze.
530, o, 800, prawie że, 820, 825, 830. No dobra, kończy się mniej więcej na 830. Jedna z głupszych rzeczy, jaką można zrobić na eksploracji, czyli gadać do kamery skierowanej do siebie razem z reflektorem prosto w oczy. Tak, żebyście mieli świadomość. Tak wygląda eksplorator, który tutaj wchodzi i nie jest zbyt rozważny, bo właśnie się oślepia. Jesteśmy teraz na głównym holu, kierujemy się dalej.
Chyba jakiś boiler. O,
Powiem ci, ostatnim razem tego nie widziałem. Więc możliwe, że oni tutaj też mieli, nie wiem, oczyszczanie wody na czas pozostawienia w zamknięciu. No i tak, zdecydowanie zbliżamy się do części laboratoryjnej, ponieważ pojawia się tam coraz więcej odczynników, chemikaliów. I tutaj mamy chyba innego rodzaju te opakowania. One już nie są oznaczone tak jak wcześniej, typu IKEA. Tylko te chyba nie są opisane. Nie, to nie mają opisu.
Są jakieś papiery w środku. Paszport. Jakieś techniczne, taki opis pewnie tego sobie.
Poczekaj, tu będzie chyba łatwiej.
Paszport próby.
A, no czyli to były próbki w takim razie jakieś. Tylko pytanie, co to jest? Nie chcę tego...
Czernichowskaja Oblast, czyli z okręgu czernichowskiego próbka.
No to w takim razie no musi być ziemia, nie?
Pewnie badali ziemię, czy był tam cez, czy coś.
Zobaczcie te lampy w ogóle.
Profesjonalny wyciąg.
Dość, dość klimatyczne. Ale zaczęły się już odrywać przez wilgoć z góry. Wątpię, żeby ktoś to zrobił celowo. A, no i mamy tutaj cały sprzęt właśnie. Tutaj były chyba wentylatory, które wyciągały opary z różnego rodzaju...
A, to wyciąg po prostu.
No dalej to się nazywa. Jak mieszane roztwory, nie? Na przykład. A, i jeszcze tego typu sprzęt tutaj mamy. Zaraz do niego podejdziemy bliżej. Tylko trzeba znaleźć jakąś bezpieczną drogę, bo niestety minusem brodzenia w zalanym laboratorium jest to, że prawdopodobnie pod nogami mamy szkło. Właśnie, tego typu urządzeń... A, nie, czekaj, to jest kosz? Nie. Nie. W tym chyba były transportowane próbki. One były oznaczone znakiem radioaktywności. Ten tutaj akurat już odpadł. Takich transporterów powinniśmy znaleźć tutaj trochę więcej. Z tego co pamiętam...
Ostrożno rabotajt.
Dobra, czemu się nie chce otworzyć? Dobra, znajdziemy jeszcze jakiś inny. Z tego co pamiętam, one w środku żaden nie promieniował. I chyba tędy dostaniemy się do magazynu chemicznego. Mamy też tutaj bodajże że łazienki.
Drzwi zastawiają mi wejście, nie wiem, czy chociaż kamerę się postaram tam do środka wepchnąć. I ciekawe, co tutaj pływa. To wygląda trochę jak dokumenty, ale też nie będę miał jak tego sięgnąć. Jeżeli reflektor daje wam odpowiednie światło, to możecie zobaczyć, że tutaj jakieś chemikalia pływają na zewnątrz. Coś oleistego bodajże.
Pokaż.
Teraz znaleźliśmy jakiś dziennik, ale
Chyba nic nie wyczytamy.
tak, pomijając fakt, w jakim jest stanie, to chyba nie da się z tego rozczytać nic. Tu w ogóle miałeś jakąś taką bardziej pancerną szafę i chyba z jakimiś projektami mi się wydaje. Co ciekawe, w tym momencie znajdujemy się mniej więcej dopiero w połowie tego schronu. Jeśli dobrze pamiętam, te drzwi mniej więcej wyznaczały połowę. Chociaż i chyba od tego momentu zacznie się naprawdę dużo czystsza woda, bo spójrzcie, aha. I nie wiem, czy czujesz, podejdź tutaj, to jest to, o czym ci mówiłem, że poczułeś takie zimno na nodze, nie?
No.
Jak staniesz tutaj, to zdecydowanie temperatura się obniża. Przynajmniej ja to na razie poczułem, może zaraz do ciebie też to dojdzie.
Czuję to w jednej nodze i się zastanawiam, czy naprawdę nie jest dziura. Ale nic mi się nie chlupie.
I tutaj woda nam się zdecydowanie oczyszcza, prawdopodobnie przez to, że próg blokuje tą wodę. Ta woda się nie miesza jedna z drugą częścią schronu. I nie wiem, albo ja stoję w przeciągu, ale faktycznie tutaj jest kilka, kilkanaście stopni odczuwalnych zimniej. Wychodzi na to, że kolega gdzieś nadepnął. Na szczęście jest to mała dziura, ale woda dostaje się powoli do woderów, więc on już będzie stąd wychodził. W trosce chyba o swoje bezpieczeństwo.
Na razie.
Ja tutaj już zostaję.
A którędy jest do wyjścia, prosto?
Prosto i w prawo będziesz miał schody. Zobaczysz takie te gazoszczelne drzwi.
Dobra, dobra.
W przypadku mojej osoby wodery tutaj wytrzymują, ale widzę, że bateria zarówno w reflektorze, jak i w kamerze jest już na ostatnim tchnieniu. O ile bateria padnie, to wy nie będziecie mieli nagrania, ale jeśli padnie latarka mi tutaj, no to będzie przerąbane. Bo nie wziąłem ze sobą zapasowej, a to jest jedyne źródło światła tutaj. Kurczę, tu jest trochę problem. Bo szafka się przewaliła na bok. Nie da się wejść do środka. A tutaj mamy dość spory składzik chemikali. Może znajdziemy zaraz jeszcze coś ciekawszego. A nie, temperatura tutaj naprawdę zdecydowanie się obniża. Tak, tak, jest dużo, dużo chłodniej.
Mamy tutaj systemy filtracji powietrza. To jest to, o czym ja wam opowiadałem na początku, że schron był gazoszczelny tutaj. I spójrzcie, że tu jest całe to centrum, powiedzmy, dowodzenia zasobami tlenu powietrza. Cała ta wielka filtracja zapewniała właśnie odpowiednio oczyszczone powietrze pracownikom, którzy tutaj przebywali. Samotna eksploracja tutaj, bo tak już to mogę nazwać. Kolega już wyszedł, jestem tutaj sam. Zdecydowanie nabiera innego klimatu. Tak jak kolega do tej pory potrafił mącić wodę i tworzyć dodatkowy hałas, tak teraz ja tutaj jestem sam i słyszę każde drgnięcie najmniejszego elementu, który się unosi tutaj w wodzie. No, powiem wam, niebywały klimat. Żałujcie, że was tutaj nie ma i oczywiście, jeżeli będzie taka możliwość, to polecam, żebyście do tego miejsca się udali. Oczywiście z zachowaniem wszelkiego rodzaju środków bezpieczeństwa. Chyba jestem blisko powierzchni, ponieważ słyszycie w tle głosy z radia. To jest grupa, z którą tutaj przyjechałem. Oni eksplorują w tym momencie bodajże, że biurowiec, jeśli dobrze pamiętam. Niemniej też tego radia nasłuchiwać muszę, ponieważ będą mi sygnalizować, kiedy to miejsce mogę opuścić. A prawdopodobnie będzie to już za chwilę. Tak, chyba w tym momencie nawet chyba słyszeliście Tomasza. Ja w tym momencie poszukuję masek. A, proszę, i wykrakałem. Za tym się rozglądałem. To jest chyba ostatnia, najciekawsza rzecz, jaką można tutaj spotkać, czyli sterty masek tuż pod powierzchnią wody. Pracownicy, no jak to pracownicy schronu, również i w ten sposób byli zabezpieczeni, czyli maski, standardowe słonie, plus filtry do masek. Robią tutaj też mega, mega duże wrażenie. Jeżeli, no nie wiem, nawet ciężko to porównać do filmu post-apo, ponieważ film to tylko produkcja i nie oddaje rzeczywistości. Tutaj w tym miejscu znajdujecie się wy sami, a to wszystko, co was otacza, to nie jest inscenizacja, Tylko prawdziwe życie. Spójrzcie na te maski. Tej wody swoją drogą chyba było tutaj znacznie więcej, jak byliśmy ostatnim razem, ponieważ wszystkie maski były pod wodą. I bodajże, że tamte filtry też znajdowały się poniżej poziomu wody. Dość przerażająca jest tutaj ta cisza, która nas otacza. Ja się zatrzymam chwilkę w miejscu. Spojrzymy na ten tunel. Jedynie ruch próbówek, które drgają wywołane przez fale, które ja wygenerowałem chodząc tutaj, i ciche brzęczenie, pikanie dozymetru. Wszystko to jest maksimum, jakie możecie tutaj uświadczyć słuchowo. I to jest miejsce, w którym mamy dziurę w podłodze. Tutaj się zapuszczać nie będę. Tutaj były szatnie i brudziki. Prawdopodobnie ktoś stąd wziął sobie metalową kratkę. Nie chcę ryzykować już będąc blisko wyjścia, wpadnięcie tam do środka i zanurzenie się. Tym bardziej, że na całą wyprawę czarnobylską zabrałem tylko jedną parę butów. Więc wchodząc już tutaj trochę zaryzykowałem, bo jeżeli te wodery mi się przebiją na ostatnich metrach, no to będzie problem, <laughs> czym ja będę chodził przez najbliższe kilka dni. Poziom wody się delikatnie podniósł, ale to chyba dlatego, że jesteśmy w głębszym miejscu. Przechodzimy właśnie przez kolejne metalowe grodzie i prawdopodobnie to są już ostatnie grodzie, czyli w tym miejscu opuściliśmy już schron pod fabryką Jupiter. Udajemy się do wyjścia.
Cześć, witajcie, z tej strony Tomasz z Project Explore. Dzisiaj wyjątkowo to ja przedstawię wam kolejny konkurs, który dla was przygotowaliśmy. Jeżeli chodzi o poprzednią edycję konkursu, zgodnie z tym co powiedział Jan, nagrody zostaną rozlosowane wśród naszych patronów. Jeżeli podoba się Tobie to, co robimy i chciałbyś nas w jakiś sposób wesprzeć, to zapraszamy na naszą stronę Patronite. Link znajdziecie w opisie. Wracając do konkursu z poprzedniego odcinka, razem z polską ekipą Escape from Tarkov przygotowaliśmy klucz do tejże gry. Escape from Tarkov to hardkorowa strzelanka, która stawia na eksplorację i przetrwanie w opuszczonym fikcyjnym mieście Tarkov, które dotknięte wojną domową zostało ewakuowane. Naszym głównym celem jest tytułowa ucieczka z Tarkowa, podczas której będziemy przemierzać tereny opustoszałego miasta, po drodze torując sobie drogę poprzez wrogo nastawione do nas oddziały bandytów oraz innych graczy, których cel jest taki sam jak nasz – uciec żywym z miasta. W czasie gry odwiedzimy zróżnicowane lokacje, których eksploracja umożliwi nam znalezienie pożywienia oraz medykamentów potrzebnych nam podczas podróży. Wszystko to jest okraszone niezmiernym realizmem oraz bardzo rozbudowanym systemem modyfikacji broni. Aby zdobyć klucz do gry Escape from Tarkov, po pierwsze musicie zasubskrybować nasz kanał, po drugie polajkować nasz film i po trzecie napisać w komentarzu, co byście zrobili, gdyby okazało się, że obudziliście się w zamkniętym od świata zewnętrznego mieście, na którego ulicach toczy się prawdziwa wojna domowa. Czas na podsyłanie komentarzy macie standardowo do przyszłej niedzieli, wyniki ujawnimy w kolejnym filmie. Przy okazji chciałbym wspomnieć, że moim hobby poza eksploracją jest gra w Airsoft, czyli strzelanki na repliki karabinów w różnych opuszczonych miejscach. Czy chcielibyście, żeby od czasu do czasu ukazał się film na kanale z takiej strzelanki? Mamy jeszcze parę innych pomysłów z Janem na ciekawe poboczne serie na naszym kanale, więc dajcie znać, co o tym sądzicie. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.